Ani jedna, ani druga obietnica sformułowana przez Joela nie jest oczywista. Zobaczcie, jak to słowo nas prześwietla. Ono nam najpierw pokazuje pozytywnie, że Pan Bóg nas stworzył do życia wspólnego. Pan Bóg nas stworzył do życia wspólnego. Pan Bóg nas stworzył do takiej odwagi odpowiadania za siebie wzajemnie. I to jest to, czego się uczymy od małego dziecka, kiedy, kiedy uczymy się żyć w naszej rodzinie, ale potem konsekwentnie to jest to, czego powinniśmy się uczyć i podejmować w tej wielkiej wspólnocie, jaką jest nasz naród. Pan Bóg nas stworzył do wzajemnej odpowiedzialności za siebie, do odwagi w takiej odpowiedzialności, do miłości w takiej odpowiedzialności. I y, przestrzega nas przed taką de- dewizą życiową, no ja jestem w porządku. Ja jestem w porządku, a to, co się dzieje dookoła, ja na to nie mam wpływu. Cokolwiek bym zrobił, nic się nie zmieni. To słowo nas stawia przed, tak, przed wyborem między takimi dwoma postawami, które są pięknie opisane w, w Starym Testamencie. To jest wybór między Noem a Mojżeszem. Noe, który żył w czasie, kiedy ludzkość popadała w coraz bardziej i bardziej straszne grzechy i w coraz bardziej i bardziej rosnącą nieprawość. Nie, to... Noe wiedział, co ma zrobić. Wybudował arkę, wziął do niej rodzinę. On ocalał. On ocalał. Kimś innym jest Mojżesz. Kiedy zobaczył, że jego dwaj bracia, Żydzi, biją się między sobą, a dzień wcześniej zobaczył, że jego brata Żyda zabija Egipcjanin, nie był w stanie na to spokojnie patrzeć. Znaczy, za każdym razem Mojżesz jest, pokazuje się nam jako ktoś, kto nie jest w stanie spokojnie patrzeć na zło, które się dzieje wokół niego. Także w jego tej najbliższej społeczności, którą jest naród, nie, nie potrafi być na to ślepy. Jest tym, który reaguje.
Ten wybór między Noem a Mojżeszem ktoś kiedyś zawarł w takim bardzo pięknym pytaniu. Co robisz, kiedy jest zimno? Co robisz, kiedy jest zimno? Możesz zrobić dwie rzeczy. Możesz włożyć futro, a możesz rozpalić ognisko, żeby się ogrzali wszyscy. I dlatego jak czytacie żydowskie komentarze do historii Noego, to tam pada bardzo często takie określenie cadyk in pelc, nie? Mędrzec w futrze. To potrafił zadbać o siebie, sam się ogrzał. A to, że dookoła wszyscy marzną, to nie moja sprawa. Podobnie jest z wiarą.